Dzisiaj mamy niedzielę radości. Czwarta niedziela Wielkiego Postu zawsze jest niedzielą radości. I dzisiejsze rozważanie też będzie, myślę, miało taki klimat właśnie większej radości, większej nadziei na przyszłość, na lepszą przyszłość. Ale najpierw, zanim zaczniemy, przypomnijmy sobie tę drogę, którą już przeszliśmy. Zaczęliśmy od pięknej sceny stworzenia świata, stworzenia człowieka, kiedy Bóg dał człowiekowi w prezencie cały świat. Kiedy to wszystko, co oglądamy, piękne stworzenie, to wszystko zostało nam podarowane przez Boga. A w tym świecie najpiękniejsze stworzenie, jakie powołał, to każdy z nas. To był pierwszy krok, uświadomienie sobie jeszcze raz, jak bardzo jesteśmy umiłowani przez Boga. I to za darmo, bez konieczności jakiejś odpłaty Bogu albo kupienia sobie tej miłości. I później zobaczyliśmy, że po grzechu, kiedy ludzie jednak postanowili wybrać sobie innego Boga, czyli poszli za tym kuszeniem złego ducha, od tej pory Pan Bóg musiał zacząć z człowiekiem nową historię. Ponieważ człowiek odrzucił ten pierwszy plan Boga, to Bóg musiał tak pokierować historią, żeby tego człowieka z powrotem do siebie przyprowadzić. A ponieważ grzech zrobił tak wielkie spustoszenie w człowieku, to ta historia, ona musiała mieć pewne etapy. Pan Bóg musiał stopniowo tego człowieka przekonywać z powrotem do siebie, do tego, żeby wrócił. I widzieliśmy postać Abrahama, człowieka wybranego przez Boga do szczególnej misji. To on miał stać się ojcem wielkiego narodu. Miał stać się błogosławieństwem dla wszystkich ludzi. Potomstwo Abrahama miało być dla całego świata błogosławieństwem, czyli miało pokazać całemu światu, że Bóg istnieje i szuka człowieka. Że Bóg chce błogosławić człowiekowi, czyli chce dobrze mówić człowiekowi.
Później Pan Bóg powołał właśnie z potomstwa Abrahama, później mamy tę ciągłość pokoleń i Pan Bóg powołał naród izraelski jako ten szczególny naród, który miał właśnie być znakiem tego Bożego błogosławieństwa. Abraham nie zobaczył w ciągu swojego życia wypełnienia tej obietnicy Bożej, tego potomstwa, ale ona się powoli realizowała w tej historii. I rzeczywiście Pan Bóg powołał naród izraelski. I w kluczowym momencie jego historii, kiedy Izrael znalazł się w Egipcie, Bóg postanowił wyprowadzić swój naród z niewoli. Postanowił pokazać całemu Izraelowi, że to On ma moc uwolnić go z tej niewoli. I nie tylko Izraelowi, ale poprzez Faraona całemu światu pokazać swoją potęgę i moc. I kiedy rzeczywiście Izrael stanął przed Morzem Czerwonym z jednej strony, a wojskami Faraona z drugiej, to w tej sytuacji granicznej, w sytuacji po ludzku już przegranej, Bóg zainterweniował. I to była też dla nas zarówno próba Abrahama, złożenia w ofierze Izaaka, jak też przejście przez Morze Czerwone. To była dla nas właśnie lekcja tego, żeby w tych momentach może kryzysowych, takich kluczowych, podbramkowych, nie bać się wołać do Boga, aby On zainterweniował tak, jak chce i wtedy, w tym momencie, który On uzna za najlepszy. I idąc dalej historią, kolejne słowo, które usłyszymy w czasie Wigilii Zmartwychwstania Pańskiego, w czasie tej najważniejszej i najpiękniejszej celebracji całego roku, zobaczymy dwa czytania z księgi proroka Izajasza, które mówią o przymierzu. Kiedy Izrael już przeszedł przez Morze Czerwone, zaczęła się 40-letnia wędrówka przez pustynię. I w pewnym momencie tej wędrówki Izraelici doszli pod górę Synaj. Pan Bóg poprowadził naród pod górę Synaj, bo tam postanowił z Izraelem zawrzeć przymierze. Postanowił zawrzeć ten znak wyjątkowej bliskości między nim a swoim ludem, który wybrał. Chciał, żeby to przymierze, wyjątkowe przymierze, było kolejnym jakby etapem przekonywania ludzi o miłości i dobroci Boga. Kolejnym znakiem w historii.
I rzeczywiście Izraelici, kiedy przyszli pod górę Synaj za pośrednictwem Mojżesza, i to Mojżesz będzie bardzo ważną postacią. Mojżesz, który był pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, kiedy otrzymał od Boga polecenia dotyczące zawarcia przymierza, to wziął wtedy zwierzę, które trzeba było złożyć w ofierze, bo przymierze miało pewien też element rytualny. Ono było zawierane w bardzo konkretny sposób. To była uroczystość. Mojżesz wziął wtedy to zwierzę na ofiarę, a krwią tego zwierzęcia pokropił lud, mówiąc, że to jest krew przymierza, którą Bóg zawiera z Izraelem, które Bóg zawiera z tobą, narodzie. Ten znak krwi, krwi przymierza jest bardzo ważny, bo on powróci później w zupełnie nowym znaczeniu. Pan Bóg zawarł z Izraelem przymierze. Czym w ogóle jest przymierze? Tak może najprościej mówiąc, przymierze to jest pewna umowa. To jest taki układ, który jest zawierany przez dwie strony i albo są to dwie równe strony, czyli przymierze jest zawierane pomiędzy równymi sobie osobami, albo przymierze może być zawierane między słabszym a silniejszym. Przy czym z reguły inicjatywa jest po stronie tego, ostatecznie oczywiście możliwość zawarcia przymierza jest po stronie tego silniejszego, to on decyduje. I przymierza są przeróżne, ale takim najbardziej podstawowym przymierzem, które jest również dzisiaj, które my na co dzień znamy, to jest małżeństwo. Małżeństwo jest przymierzem. To jest pewna umowa, pewien układ, który zawierają ze sobą mężczyzna i kobieta, dwoje ludzi, którzy poprzez ten znak, również jest tu element rytualny, dlatego że jest złożona przysięga, oni decydują się w tym momencie już do końca życia trwać ze sobą w wyjątkowej relacji miłości i od tej pory już nikt więcej nie ma prawa z tą kobietą i z tym mężczyzną mieć tak bliskiej relacji jak współmałżonek. Jest to tak silne przymierze, że nikt nie ma prawa wejść pomiędzy te dwie osoby. Tylko Bóg może wejść właśnie w to przymierze, dlatego że On związuje swoją łaską te dwie osoby, tą łaską sakramentu małżeństwa.
I takie było przymierze pomiędzy Bogiem a Izraelem. Przymierze małżeństwa. Boga ze swoją oblubienicą, ze swoją umiłowaną, umiłowanym swoim narodem. I później, kiedy Izraelici już zajmą ziemię obiecaną, kiedy ta obietnica się wypełni, kiedy później nastanie królestwo, Jerozolima zostanie zdobyta i stanie się tym szczególnym miastem wybranym przez Boga, to będzie ta umiłowana, umiłowana Jerozolima, wybranka Boga, ukochana oblubienica, małżonka samego Boga. Bóg chciał właśnie takiego przymierza, porównanego do tej pięknej relacji między kobietą i mężczyzną, relacji małżeńskiej. Bóg chciał mieć swój naród na wyłączność, aby nikt inny nie miał takiego prawa do Izraela jak Bóg i aby Izrael z nikim innym nie wchodził w tak bliską relację jak właśnie z Bogiem. O to chodziło Bogu, aby takie przymierze zbudować. I to rzeczywiście udało się Bogu i znakiem tego przymierza, które na Synaju zostało zawarte, było prawo. Prawo przykazań, zarządzeń Boga, które Mojżesz przekazał Izraelitom. I zasada była bardzo prosta. Ty, narodzie, będziesz mi narodem świętym, narodem królewskim, narodem kapłańskim, wybranym, szczególną moją własnością. Żaden inny naród na świecie nie będzie miał takich przywilejów jak ty. Ale ty ze swej strony słuchaj mojego głosu, słuchaj moich praw i nakazów, które ja ci dzisiaj daję. Na początku to prawo, to przymierze, ono miało taki bardzo prawny charakter. Pan Bóg stopniowo chciał ten Izrael prowadzić. To pewnie trudno byłoby od razu tak podchodzić do tego przymierza tak duchowo. Izrael musiał przejść pewną drogę, ponieważ był niewierny Bogu, potrzebne było prawo, aby poustawiać odpowiednio te relacje między Bogiem a narodem. Ale później z czasem prorocy, którzy będą posyłani przez Boga do narodu, będą właśnie mówili o tym, że to jest przymierze miłości, że to jest przymierze, jakie Bóg zawiera z tobą oblubienicą, że naród jest tą umiłowaną.
I co się dzieje później, kiedy już to przymierze zostało zawarte? Naród kończy wędrówkę przez pustynię, podbija ziemię obiecaną, zajmuje tę obiecaną właśnie ziemię, którą Bóg dał narodowi. I w pewnym momencie historii niestety znów naród postanowił wybrać sobie innego Boga. Małżonka ukochana, umiłowana przez Boga postanowiła wybrać sobie innego męża. Zaczęła gonić za tymi kochankami, jakimi były obce bóstwa, obce religie, pogaństwo, kult bałwochwalczy. Prorocy bardzo często porównywali właśnie to zachowanie Izraela do nierządnicy. Dlaczego ty, umiłowana moja, stałaś się nierządnicą? Prorok Jeremiasz bardzo mocno w swojej księdze właśnie pokazuje to, co stało się z Izraelem, z tą ukochaną, z tą małżonką, która zaczęła wybierać sobie innych, lepszych według niej, lepsze bóstwa, które miały jej zapewnić szczęście, które miały jej zapewnić dobrobyt. I Jeremiasz mówi bardzo mocno: pamiętam wierność Twej młodości, miłość Twego narzeczeństwa, kiedy chodziłaś za mną na pustyni, w ziemi, której nikt nie obsiewa. Izrael jest świętością Pana, pierwszym plonem z jego zbiorów. Ci wszyscy, którzy go spożywają, stają się winni, spotka ich nieszczęście, wyrocznia Pana. Czyli najpierw Ty jesteś tą wybraną moją, do której nikt oprócz mnie nie ma takiego prawa, ale potem z bólem prorok przekazuje słowa Boga. Powiedziałaś sobie, nie będę służyć. Na każdym więc wysokim pagórku i pod każdym zielonym drzewem pokładałaś się jako nierządnica. A ja zasadziłem ciebie jako szlachetną latorośl, tylko szczep prawdziwy. Jakże więc zmieniłaś się w dziki krzew, zwyrodniałą latorośl? Gdzież są bogowie, których sobie uczyniłaś? Niech przybędą na pomoc, jeżeli cię mogą wybawić, gdy spadnie na ciebie nieszczęście. Tak samo zawstydzi cię Egipt, jak zostałaś zawstydzona przez Asyrię. Także stamtąd wyjdziesz z rękami na głowie, gdyż Pan odrzucił tych, których pokładasz nadzieję, i z nimi nie osiągniesz powodzenia.
W momencie, kiedy Bóg zostaje zdradzony przez swoją umiłowaną małżonkę oblubienicę, zaczyna wołać do jej serca, żeby powróciła. Przestań zajmować się tymi swoimi kochankami, których masz. Wydaje ci się, że oni dadzą ci szczęście. Przestałaś wierzyć w to, że ja mam dla ciebie wszystko. Wierzyć w to, że przecież daję ci w prezencie cały świat. Ziemię otrzymałaś ode mnie, błogosławieństwo, potomstwo. Czego chcesz więcej? I w pewnym momencie w historii Izraela wydarzyło się tragedia, dlatego że był rok 586 przed Chrystusem i Babilończycy postanowili napaść na Jerozolimę, zniszczyć ją, zniszczyć całe miasto, święte miasto, zniszczyć świątynię, zniszczyć kult. To, co było najświętsze dla Izraela. Nie wiem, do czego można by to było porównać dzisiaj. Coś, co było czymś istotą narodu, bez czego on nie wyobrażał sobie życia w ogóle. Wszystko zostało zniszczone i zabrane Izraelowi. I Pan Bóg postanowił wykorzystać tę sytuację, aby jeszcze raz, w sytuacji, kiedy ta umiłowana Boża wybranka, która stała się nierządnicą, została sama w opustoszałym mieście, zrujnowanym mieście, Pan Bóg postanowił jeszcze raz przemówić do jej serca. I tu jest to orędzie wielkiej nadziei, o którym mówiłem na samym początku. Bo Bóg mówi tak: nie lękaj się, bo już się nie zawstydzisz. Nie wstydź się, bo już nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o wstydzie Twej młodości i nie wspomnisz już hańby Twego wdowieństwa. Bo małżonkiem Twoim jest Twój Stworzyciel, któremu na imię Pan Zastępów, Odkupicielem Twoim Święty Izraela. Nazywają Go Bogiem całej ziemi. I dalej: zawrę z wami wieczyste przymierze. Niezawodne są łaski dla Dawida. Jest także inny, przepiękny fragment proroctwa Izajasza, kiedy Bóg zwraca się do tej swojej udręczonej, Małżonki upokorzonej, zniszczonej i mówi: Ty będziesz prześliczną koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, o krainie Twej już nie powiedzą spustoszona. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a krainę Twoją poślubiona. Albowiem spodobałaś się Panu i Twoja kraina otrzyma męża. Rzeczywiście, kraina ta otrzymała męża, dlatego że kilka wieków później Bóg postanowił wypełnić swoje obietnice. Uznał, że ten moment jest tym najlepszym momentem, kiedy Izrael jest gotowy na to, aby już przyjąć tego męża zapowiedzianego przez proroków, aby to przymierze, które na początku zawarte było na górze Synaj, niedoskonałe przymierze, które wiele razy było zrywane przez naród izraelski. Bóg uznał, że to jest właściwy moment, aby zawrzeć nowe, wieczne przymierze, którego nikt i nic już nigdy nie będzie mógł zerwać. I rzeczywiście śpiewamy w czasie gorzkich żali o tym mężu, który przyszedł od Boga, który sam jest Bogiem, który stał się człowiekiem, który przyjął na siebie wszystkie słabości swojego ludu, te wszystkie pohańbienia, wszystkie grzechy i dał się z nimi przybić do krzyża. I ta krew, która wylała się z boku Chrystusa, obmyła cały świat. Nie tylko już Izraela, ale wszystkie narody. Obietnica Abrahama się wypełniła, bo wszystkie narody stały się własnością Boga. Potomstwo stało się tak liczne jak gwiazdy na niebie i piasek na brzegu morza. Kiedy Jezus na krzyżu przelewał swoją krew, tak jak Mojżesz kropił tą krwią naród izraelski i mówił, to jest krew przymierza, tak samo Jezus obmył swoją krwią przymierza cały świat, każdego człowieka. I zawsze, kiedy przychodzimy na mszę świętą, słyszymy te słowa: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, którego już nic nie będzie mogło złamać.
Jedyne, co może się stać, to człowiek w swojej wolności może to przymierze odrzucić, ale już nigdy nikt go nie zerwie. I to jest przesłanie wielkiej nadziei, dlatego że zawsze mamy do czego wrócić. Zawsze mamy do czego wrócić. Pamiętam taką sytuację, kiedy spotkałem przypadkowo, niektórzy mówią, że nie ma przypadków, ale Pan Bóg też się przypadkami posługuje w życiu. Spotkałem takiego człowieka, który zobaczył, że byłem ubrany w sutannę i zagadał mnie i powiedział tak, poprosił mnie, czy mógłby mnie ksiądz wyspowiadać. Ja mówię, no nie mogę jeszcze, ale to może porozmawiać chociaż. Ja mówię, pewnie w porządku. I zaczęliśmy rozmawiać i ten człowiek, okazało się, że pochodzi ze Śląska, tak sobie jeździł po całej Polsce, w różne miejsca, tak sobie wędrował samotnie. Miał żonę, dzieci, no ale jego życie tak się potoczyło, że na jakiś czas został sam. I ten człowiek mówi tak: 30 lat nie byłem u spowiedzi i przez 30 lat nie mogłem przyjąć Jezusa w komunii. Ja pragnę przyjąć Jezusa w komunii. I to był dla mnie szok. Jak po 30 latach życia w grzechu człowiek tak sam z siebie przyszedł i prosił o to, że on chce przyjąć Jezusa w komunii. Dla mnie to było nieprawdopodobne. Jak Bóg musiał prowadzić tego człowieka, żeby on doszedł do takiego momentu. No ja nie mogłem go wyspowiadać, ale cała przeprawa była przez miasto, żeby dojechać do jakiegoś kościoła i znaleźć księdza, który by go mógł wyspowiadać akurat wtedy. Bo sobie myślę, jeszcze mi człowiek ucieknie i nic z tego nie będzie, ale udało się jakoś ten kościół znaleźć akurat. Pan Bóg też daje łaski w odpowiednich momentach, bo sobie przypomniałem, że Saletyni, którzy mnie uczyli w szkole średniej, przecież oni są od spowiadania i od pojednania, więc sobie myślę, dobra, to jedziemy do Saletynów. No i pojechaliśmy. Tam też nie było łatwo, bo jeden ksiądz nie, drugi ksiądz, drugiego nie ma, innego tam coś tam. W końcu stwierdziłem, dobra, poczekamy. Był ślub akurat. No i siedzimy w tym kościele i mówię, chłopie, tylko żebyś wytrzymał do końca tego ślubu. No i był już moment kryzysowy, już prawie sobie chciał pójść, ale w pewnym momencie on tak popatrzył na mnie i mówi, dobra, zostanę, bo widzę, że ksiądz się denerwuje. Ja mówię, sobie myślę, no to dobrze, no i został. I ten ksiądz, który wtedy odprawiał mszę świętą ślubną, zgodził się wyspowiadać go i po 30 latach ten człowiek wrócił z powrotem do życia w łasce.
I to jest właśnie to, że zawsze jest do czego wrócić. Zawsze jest do czego wrócić. Nie wiem, jak w tym momencie wygląda wasze życie duchowe, w ogóle wasze życie. Czy są takie może momenty, sytuacje, które są bardzo trudne i wydaje się, że są porozwalane, które wydają się przegrane, sytuacje, które wydają się przegrane. Może nie jesteście szczęśliwi i zadowoleni ze swojego życia. Może próbujecie jakoś udawać, może jakoś na zewnątrz pokazywać, że wszystko jest w porządku, ale w środku czujecie, że coś jest nie tak, że nie jestem wolny, że to nie jest tak, jak powinno być. Ja przez długi czas właśnie też zmagałem się z czymś takim i w sumie do tej pory nieraz to każdy człowiek ma coś takiego, że nakłada jakieś takie maski na siebie i nieraz, kiedy rzeczywiście to życie staje się takie porozbijane, kiedy ta Jerozolima zostaje zniszczona, zostaje najechana przez wroga, kiedy ta świątynia zostaje zburzona, wszystko zaczyna się walić, sytuacje niezrozumiałe. Tu jest właśnie orędzie nadziei, że zawsze jest do czego, albo raczej do kogo wrócić. Zawsze jest do kogo wrócić. Pewien, to już na koniec taki przykład. Pewien psycholog, Viktor Frankl, który spędził jakiś czas w obozie koncentracyjnym, pisał w swojej książce, takiej autobiografii, ale też z elementami psychologii, pisał właśnie o tym swoim doświadczeniu obozu, kiedy w pewnym momencie on tak naprawdę zaczął się zastanawiać, jak człowiek mógł przetrwać takie piekło. Jak człowiek mógł w obliczu takiego cierpienia, takiego bólu zadawanego innym wytrzymać ten czas w obozie. I on wtedy wrócił jakby pamięcią do tego, co sam przeżywał i przypomniał sobie, że tak naprawdę w pewnym momencie, będąc w tym obozie, on sobie przypomniał o tym, że ma żonę, która czeka na niego w jego domu. Że jest ktoś, kto czeka na niego i kiedy on wytrwa i uda mu się wyjść z tego obozu, kiedy to wszystko się skończy, ona go przyjmie i będzie na niego czekała. Ma do kogo wrócić. I rzeczywiście on wtedy właśnie taką teorię też swoją opracował, że człowiek jest w stanie naprawdę przetrwać wszystko. Każde cierpienie, każdy ból, jeżeli tylko wie, że jest ktoś, na kim mu zależy, że ma do kogo wrócić. Jeżeli tylko to wie, To już jest wygrane. To przetrwa każde cierpienie. My mamy do kogo wrócić zawsze, bo to przymierze wieczne, które zostało zawarte, nic nie może go złamać. Bóg czeka. Czeka na nasz powrót. Może ta epidemia, która teraz sieje spustoszenie, jest tym zburzeniem Jerozolimy, dzisiejszym naszym zburzeniem Jerozolimy, kiedy jest czas na to, aby wrócić do Boga, poukładać to, co niepoukładane, może poustawiać z powrotem to, co jest poburzone w życiu, może te bałagany, które mamy w naszych duszach, może jakieś relacje pozrywane, żeby to wszystko poukładać, posprzątać, jeszcze raz do Boga wrócić. O nieszczęśliwa, wichrami smagana, niepocieszona. Oto ja osadzę Twoje kamienie na malachicie i fundamenty Twoje na szafirach. Uczynię blanki Twych murów z rubinów, bramy Twoje z górskiego kryształu, a z drogich kamieni całe obramowanie Twych murów. Wszyscy Twoi synowie będą uczniami Pana. Wielka będzie szczęśliwość Twych dzieci. Amen.